Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Na obrzeżach Warszawy, w starym bloku z odpadającym tynkiem, mieszkało rodzeństwo bliźniaki, Kuba i Lena. Mieli 15 lat i całe życie toczyło się wokół braku. Braku pieniędzy, jedzenia, perspektyw. Ich matka zmarła kilka lat wcześniej, ojciec dawno przepadł bez wieści. Zostali sami. Ludzie z osiedla nazywali ich czasem dolarowe bliźniaki, bo w najlepsze dni mieli w kieszeni jedną monetę, zaledwie symboliczny złoty, który wystarczał na tanią bułkę albo herbatę w szkole. Kuba starał się chronić młodszą o kilka minut siostrę. Lena była bardziej delikatna, wrażliwa, marzycielska, ale też uparta, zawsze powtarzała, że któregoś dnia wydostaną się z tej biedy. Kuba odpowiadał śmiechem, ale w duchu wierzył, że musi być dla niej silny, nawet jeśli sam nie miał już sił. Kilka kilometrów dalej, w centrum miasta, na najwyższym piętrze apartamentowca ze szkła i stali, żyli inni bliźniacy, Marek i Amelia Rogowscy. Rówieśnicy Kuby i Leni, lecz w zupełnie innym świecie. Ich ojciec, Jan Rogowski, był miliarderem, właścicielem koncernu budowlanego. Dzieci uczyli prywatni tutorzy, a garderoby pełne były ubrań od najlepszych projektantów. Wakacje spędzali na Malediwach, zimy w szwajcarskich Alpach. Nazywano ich 100-milionowymi bliźniakami, bo majątek ojca oceniano właśnie na tę zawrotną kwotę. Ścieżki tych dwojga światów nigdy nie powinny się przeciąć. A jednak los miał inny plan. Pewnego sobotniego popołudnia Kuba i Lena znaleźli się w luksusowym centrum handlowym. Normalnie nigdy by tam nie poszli, bali się spojrzeń ludzi, którzy oceniali ich sprane kurtki i tanie buty. Ale ochroniarz, który znał ich z okolicy, podsunął im kupon na darmowy obiad w food courcie. To była okazja, której nie mogli zmarnować. Gdy zajadali się najprostszym zestawem, który udało się zdobyć, Lena nagle zamarła. Kuba, zobacz, wyszeptała. Kilka kroków dalej stali Marek i Amelia. Ubrani w markowe bluzy, z telefonami najnowszej generacji w dłoniach, zatrzymali się jak rażeni piorunem. Patrzyli prosto na Kubę i Lenę, jakby patrzyli w lustro. Ta sama linia szczęki u chłopców. Ten sam błysk w oczach u dziewczynek. Dwie pary bliźniąt. Dwa światy. Jeden niewytłumaczalny zbieg okoliczności, który miał wywrócić życie wszystkich do góry nogami. Spotkanie przy stoliku w centrum handlowym wydawało się czymś nierealnym. Kuba i Lena próbowali odwrócić wzrok, udając, że nic się nie stało, ale Marek i Amelia Rogowscy podeszli bliżej. Ej, przepraszam, odezwała się Amelia, jej głos drżał z niedowierzania. Wy wyglądacie dokładnie jak my. Kuba zmarszczył brwi. To chyba kiepski żart, rzucił, zasłaniając siostrę ramieniem. My nikogo takiego nie znamy. To nie żart, wtrącił Marek, patrząc raz na Kubę, raz na Lenę. Zobaczcie sami.
Wyciągnął telefon i uruchomił przednią kamerę. Na ekranie widać było cztery twarze, dwie biedne, zmęczone i dwie lśniące od dobrobytu. A jednak identyczne. Lena poczuła dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa. Kuba, oni mają taki sam dołeczek jak ty i oczy jak ja. Atmosfera gęstniała. Ludzie wokoło zaczęli spoglądać, zastanawiając się, co się dzieje. Kuba chciał uciec, ale Amelia niespodziewanie wyciągnęła rękę. Poczekajcie. Nie wiemy, co to znaczy, ale musimy się dowiedzieć. Po co wam to? Zapytał ostro Kuba. Żeby się pośmiać? Żeby wrzucić na Instagram zdjęcie z nami jako biednymi wersjami? Ej, nie. Oburzył się Marek. To nie tak. To wygląda dziwnie. Może to jakaś pomyłka, adopcja, coś, o czym nikt nam nie powiedział? Słowo adopcja zawisło nad nimi ciężko jak kamień. Lena spojrzała na brata, jej oczy nagle nabrały innego blasku. A jeśli oni naprawdę są naszymi? Urwała, bo bała się dokończyć. Amelia westchnęła. Słuchajcie. Nasz ojciec, Jan Rogowski, on czasem wspomina, że kiedyś wydarzyło się coś, o czym nigdy nie chce mówić. Zawsze unika pytań o okres, kiedy mieszkali w małym miasteczku. Może wy jesteście częścią tej historii? Kuba roześmiał się gorzko. Tak, jasne. Nasz ojciec uciekł i zostawił nas samych. A wasz jeździ limuzyną. To się nie łączy. Ale może się łączy, Lena odezwała się cicho, jakby wbrew samej sobie. Może ktoś kiedyś podjął decyzję, która nas rozdzieliła. Zapanowała cisza, w której czuć było napięcie i niepokój. Spotkajmy się jutro, zaproponowała Amelia. W naszym domu. Porozmawiamy wszyscy razem. Nie mogę tego tak zostawić. Kuba już miał odmówić, ale Lena spojrzała na niego błagalnie. Choćby tylko po to, żeby się dowiedzieć, szepnęła. W końcu skinął głową. Ale jeśli to jakiś żart, to przysięgam, że... Nie jest, przerwał mu Marek. Sami jesteśmy w szoku. Nazajutrz Kuba i Lena stanęli przed ogromną bramą rezydencji Rogowskich. Wysoki mur, kamera nad wejściem, luksusowy ogród za ogrodzeniem, wyglądało to jak inny świat. Portier, choć zaskoczony, wpuścił ich po szybkim telefonie od Amelii. Gdy przekroczyli próg marmurowego holu, poczuli, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo. Na szczycie schodów stał Jan Rogowski. Patrzył na nich z kamienną twarzą. I wtedy kolor odpłynął mu z policzków. To niemożliwe, wyszeptał. Jak?
Jan Rogowski stał nieruchomo, jakby duch przeszłości nagle stanął przed nim. Jego oczy utkwione były w Kubie i Lenie. Na chwilę zapomniał o obecności własnych dzieci, Amelii i Marka. Tato, znasz ich? Amelia przełamała ciszę. Jan powoli zszedł po schodach. Każdy krok dudnił po marmurze. Zatrzymał się tuż przed bliźniakami z bloku. Kim wy jesteście? Zapytał, choć odpowiedź miał już w oczach. Kuba i Lena, odparł chłopak twardo. Dolarowe bliźniaki, jak nas nazywają. Nie mamy rodziców. Przyszliśmy, bo wasze dzieci wyglądają jak my. Jan przymknął powieki. Nie, to niemożliwe. Ale głos mu zadrżał. Tato! Marek podniósł głos. Jeśli coś wiesz, powiedz. Oni wyglądają dokładnie jak my. Jan chwycił się poręczy, jakby nagle opadły go lata. To było dawno, wyszeptał. 16 lat temu. Mieszkaliśmy wtedy w małym mieście. Wasza matka urodziła czwórkę dzieci. W holu zrobiło się tak cicho, że słychać było tykanie zegara. Czwórkę? Powtórzyła Amelia, zerkając na Marka. Chcesz powiedzieć, że... Jan skinął głową. Byliście trojaczki, nie czworaczki. Dwoje zabraliśmy do siebie. Dwoje oddaliśmy. Zacisnął powieki. Byliśmy wtedy biedni, myśleliśmy, że nie damy rady. A potem przyszło bogactwo, kiedy było już za późno. Lena osunęła się na krzesło. Czyli my naprawdę jesteśmy waszymi dziećmi? Jan położył dłoń na stole, jakby chciał udowodnić, że to nie sen. Tak. Jesteście moimi dziećmi. Kuba zaciśniętymi pięściami odsunął się krok w tył. A więc to tak? Zostawiliście nas, bo nie było pieniędzy? A potem, gdy przyszły miliony, nawet nie szukaliście? Jan odwrócił wzrok. Bałem się. Wmawiałem sobie, że was odnajdę, gdy tylko się ustabilizuję. Ale firma rosła, lata mijały, a ja tchórzyłem. Amelia i Marek patrzyli na ojca z szokiem. Tato, jak mogłeś? Wyszeptała Amelia. To przecież nasi brat i siostra. W oczach Kuby pojawił się gniew. My cierpieliśmy każdego dnia. Lena głodowała, chorowała, a ja musiałem kraść chleb ze sklepu. A wy? Baliście się, że na wakacjach zabraknie wam miejsca w prywatnym samolocie? Jan spuścił głowę. Nie ma słów, które mogłyby to naprawić. Ale jeśli mi pozwolicie, chcę to zmienić. Lena spojrzała na niego niepewnie. A jeśli my nie chcemy? Zapadła cisza. Marek podszedł do Kuby i niespodziewanie położył mu dłoń na ramieniu.
Nieważne, co zrobił ojciec. Wy jesteście częścią nas. I czy tego chcesz, czy nie, jesteśmy rodziną. Amelia przytuliła Lenę, a ta po raz pierwszy od lat poczuła ciepło, którego brakowało jej przez całe dzieciństwo. Nie wiem, czy kiedykolwiek wam wybaczę, powiedział Kuba twardo. Ale wiem jedno, Lena zasługuje na lepsze życie. Jan uniósł głowę. Zaczniemy od dziś. Jeśli dacie mi szansę. Historia dwóch par bliźniąt rozeszła się lotem błyskawicy po mediach. Biedne bliźniaki kontra bogate bliźniaki, nagłówki krzyczały z gazet i portali. Jedni widzieli w tym skandal i zdradę, inni cud i drugą szansę. Dla Kuby i Leni był to jednak początek nowego rozdziału. Nie takiego, w którym nagle wszystko stanie się łatwe. Ale takiego, w którym nie byli już sami. Bo niezależnie od bogactwa czy biedy, rodzina, choć rozdarta, mogła znów być razem.